Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie w ten jesienny poranek deszczowy. Mży trochę u nas i jest tak pochmurnie, wiecie, jesiennie bardzo. Ja sobie właśnie piję kawę, zrobiłam sobie kawę. Jak sami słyszycie, trochę jestem chora, trochę mój głos zaniemógł. Tak od dwóch dni jakoś. Także no tak to czasami bywa, wiecie. Byłam ostatnio, słuchajcie, też u fryzjera i sobie zrobiłam odrost, bo miałam tak siwe włosy, że masakra. Więc mam troszeczkę te włosy. Tutaj koloru nie zmieniałam. Został ten, co jest, tylko po prostu nie wiem, czy to tak widać w tej kamerce, ale po prostu nie mam odrostu i nasady sobie zrobiłam ciemniejsze i na razie tak jest. Proszę bardzo, jest i tuptuś nasz. Chodź, tuptuś mały. Mały tuptuś. Aha, aha, ha, ha, ha. Co robimy? Powiedz cześć. Powiedz cześć. Myśli. My sobie z Antosiem tu rządzimy, dziewczyny są w szkole. <clears throat> Dzisiaj Michalinka, dzisiaj Gusia pojechała na wycieczkę do krainy elfów, więc ciekawa jestem, bardzo dawno nigdzie nie była ze swoją grupą na żadnej wycieczce, bardzo, bardzo, bardzo dawno. Coś mi się teraz tak kojarzy, gdzie oni byli ostatni raz, ale nie pamiętam. Także fajnie, była zadowolona, chociaż trochę powiem Wam szczerze, że się bałam, żeby, bo teraz tych dni było trochę wolnych. W poniedziałek 10 listopada dzieci miały u nas wolne, więc sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek te dni były wolne. Iga cały czas tutaj ze mną przebywała i tak się trochę bałam, że może się ode mnie zarazi, ale już jej tak profilaktycznie dawałam taki syropek odpornościowy, bo chciałam bardzo, żeby ona na tą wycieczkę w końcu pojechała z tymi dzieciakami, nie? I Gusia pojechała na wycieczkę. No, a my tutaj z Antosiem wojujemy się. Ja właśnie tą kawę, widzicie, zostawiłam filiżankę. Muszę ją dokończyć i musimy iść z Antosiem do sklepu kupić pieczywo świeże.
No, kupić pieczywo świeże musimy, jakąś wędlinkę na kanapki i więcej nigdzie się nie ruszam, tylko tutaj do naszego sklepiku przy domu. W planach miałam Biedronkę, ale autem mi się nie chce jechać, a pieszo bym się bardzo chętnie przeszła, ale nie chcę się załatwić jeszcze bardziej. <coughs> Więc zostajemy w domu. Jedynie co jeszcze będę musiała iść po Igusie, jak wrócą z tej wycieczki. Antoś, dawaj tego pilota. Nie wolno pilota. Dawaj. No, a mnie tutaj trochę... Proszę. Mnie trochę tutaj mniej na tym YouTubie już, bo powiem Wam szczerze, że nie wiem sama czemu. Jakoś tak straciłam wenę nagrywania. A druga sprawa, no będzie mnie coraz mniej. Na pewno tutaj od nowego roku, bo <clears throat> 2 albo 3 lutego wracam już do pracy. Skończyła mi się laba 2 lata, no prawie 2 lata, licząc zwolnienie, jak byłam w ciąży, plus ten macierzyński. Trochę jeszcze mam do wykorzystania urlopu z tamtego roku, więc wychodzi mi, że tak właśnie na początku lutego już wracam do pracy. Mam bardzo duże obawy, powiem Wam szczerze, że jak to wszystko ogarnę, jednak Marcina nie ma te 2 tygodnie. Praca, powroty, dom, Antoś będzie z opiekunką. Obiady, sprzątanie, gotowanie, pranie. <laughs> Nie wiem sama, jak ja to ogarnę, ale mam nadzieję, że jakoś ogarnę. No, także myślę, że tego nagrywania będzie znacznie mniej. Ale zobaczymy. Na pewno od czasu do czasu się odezwę, bo ostatnio chyba Iga na telewizorze właśnie włączyła nasz kanał. Ona lubi bardzo oglądać te filmiki, jak ona była taka bardzo, bardzo malutka, że wiecie, ona ledwo tam jeszcze mówiła. I jak ja zobaczyłam właśnie te filmiki, te wspomnienia takie, jaka Iga, jaka Michasia była mała, Igusia taka, wiecie, jeszcze tak niewyraźnie mówiła, coś tam po swojemu mówiła. Mówię, kurczę, jaka to jest jednak pamiątka. Jak wiecie, w internecie nic nie ginie. Mam nadzieję, że YouTube jak jest, tak będzie. I te moje dziewczynki i ten mój Antoś będą mogli pokazać te filmiki swoim dzieciom, jak byli bardzo mali. Także będę chciała coś takiego nagrywać, bo no nie wiem, kurczę, zdjęcia są, wiadomo, jakieś filmiki są, ale to zawsze gdzieś tam jest na twardym dysku, gdzieś tam na laptopie, gdzieś tam na telefonie, telefon się zepsuje, gdzieś to oczywiście jest tam w tej chmurze, ale no tutaj mam nadzieję, że to nigdy nie zniknie.
I taką pamiątkę dziewczynki i Antoś będą mieli. Ale kurczę, naprawdę ta Iga i Michalina, jejku, jaka to jest zmiana. <clears throat> Jak one były takie małe, jak my zaczęłyśmy nagrywać. No. Aż sama zapomniałam o tych filmikach i z chęcią zaczęłam oglądać je. Dobra, gadka, gadka, idziemy, Antoś, ubieramy się, idziemy do sklepu, zrobimy te zakupy. Jest wpół do dziesiątej, więc myślę, że zaraz zabierzemy się za obiad. Nie chce mi się nic jakiegoś takiego poważnego robić. Mam sos taki w słoiczku z pudliszek, słodko-kwaśny. Dawno nie robiłam ryżu. I zostało mi właśnie z wczorajszego obiadu, bo robiłam wczoraj burgery. Zostało mi jeszcze takiego surowego mięsa mielonego i może zrobię takie klopsiki właśnie z tym sosem słodko-kwaśnym i ryżem. Coś takiego. Coś takiego. No. Będziesz jadł? No jejku, o Boże, jaki ty jesteś zadowolony. Oj, oj, oj. No. Dasz mamie buziaka? Dasz mamie buzi? A powiedz mama. Powiedz mama. Nie chcę mówić mama. Tata woła, mamy nie. Powiedz mama. Powiedz mama. Powiedz mama. Aż to wredota. Dobra, zbieramy się do sklepu, Antoś, co? Zbieramy się do sklepu? Papa zrób. Zrób papa. Zrobisz papa? Papa. Papa. Ojejku, się tarmosi. Dobra, idziemy. Dopijam ostatni łyk kawy, tej jeszcze zimnej. Może niedobrze, że piję tą zimną kawę. No niedobrze. Dobra. Ja wróciłam, poszłam do naszego sklepu po chleb. Po chleb i wędlinkę. I słuchajcie, kupiłam oczywiście chlebek. Chlebek kupiłam. Kupiłam jakąś tam w plajsterkach wędlinkę. Wzięłam jeszcze dwie serdelki, woreczki śniadaniowe, bo mi się skończyły. I w sumie takie najważniejsza rzecz, którą chciałam bardzo kupić, takie ściereczki uniwersalne, takie zawsze taką ściereczkę mam przy zlewie i gdzieś tam coś się wyleje i to oprócz papieru, tego ręcznika papierowego, to zawsze tą ścierką. I słuchajcie, akurat nie było w naszym sklepie tych ścierek. I mówię, no nie, no wczoraj jakoś przeżyłam, przedwczoraj jakoś przeżyłam bez tych ścierek, ale już dzisiaj nie przeżyję. I mówię, nie, no może Antoś sobie pośpi w spacerówce, to ja pójdę do Biedronki.
I poszłam do tej Biedronki, ale Antoś niestety nie zasnął. Miałam iść tylko po ściereczki, a przyniosłam całą reklamówkę, słuchajcie. Chodzi mi o te ściereczki, one są takie uniwersalne, ja je lubię właśnie, bo nawet blaty powycierać czy coś, to one są bardzo fajne, chłonne. Także ściereczki kupiłam. Co jeszcze kupiłam? W promocji były, jak się weźmie dwa, to wtedy po 9,99 te płyny Eden. Ja je lubię. One fajne są, perfumowane i ładnie potem po suszarce, jak z suszarki wyciągnę ubrania, to fajnie te pachną ubrania, także wzięłam. Co jeszcze było w promocji? W promocji były te sery. Ogólnie one chyba 15 zł, a jak się wzięło dwa opakowania, to wychodziły po 9. U mnie bardzo dużo sera idzie na tosty, na parówki na gorąco, w mikrofali zawsze jeszcze Michalina obkłada je serem i ogólnie ja też lubię kanapkę z serem i na przykład z marmoladą, także u nas bardzo tego dużo jest. Kupuję też zawsze z szynki te parówki, 95% mięsa, także też były, wzięłam dwie, bo właśnie mi się skończyły. <coughs> Antosiowi wzięłam dwa serki truskawkowe, wzięłam cytrynę, wzięłam mieszankę chińską właśnie dzisiaj na obiad, od razu idę ją wrzucę do zamrażalnika. I słuchajcie, była jeszcze taka promocja w Biedronce na tych artykułach przemysłowych 2 plus 2 gratis. I ostatnio w gazetce właśnie widziałam, że będą takie te wianuszki. One mają średnicę 45 cm. I ja w tym roku, bo w tamtym roku nie miałam, bo tutaj nie mieszkaliśmy, ale w tym roku już na pewno sobie zrobię. Były też gotowe, takie ozdobione, można powiedzieć, ale ja wolałam sama to zrobić i kupiłam sobie taki wianuszek. On chyba kosztował 16,99, a że była promocja 2 plus 2 gratis, no to wzięłam 4 rzeczy i w sumie między innymi właśnie wzięłam ten wianuszek. O. <coughs> On wtedy wyszedł taniej, bo tam chyba gdzieś miałam paragon. No, ten wianek wyszedł wtedy 11,89, także ja go sobie tam gdzieś do Action pojadę, coś tam ozdobię.
Jakimiś tam bombeczkami. Mam takie fajne szyszki w ogrodzie, więc też te szyszki pozbieram je. Wezmę je, wysuszę i później takim sprayem złotym albo białym zobaczę, spryskam i klejem na gorąco poprzyklejam. Do tego jeszcze wianuszka pomyślałam, takie lampeczki LED. One są z takimi tymi śnieżynkami. Też poprzyklejam klejem na gorąco. Włożę dwie baterie i wieczorami będę mogła sobie ją zaświecić. I te też właśnie LEDy wzięłam, łańcuszki te LEDy, one wyszły po 6,29, bo wzięłam jeszcze jeden, a ten wzięłam z myślą, z Mikołajami dla Michali, <coughs> dla Igusi do pokoju. Gdzieś tam jej ozdobię to. No i słuchajcie, jeszcze jedna rzecz i tak się kręciłam po tej Biedronce i kręciłam i w sumie nic mi tam nie wpadło takiego. Ale w ostatniej chwili zobaczyłam wieszak, taki wieszak z czteroma haczykami, twardy. On jest co prawda na taką taśmę, tylko odklejasz. I ja sobie właśnie ten wieszak chciałam, ogólnie chciałam wieszak zamontować do łazienki tej naszej, <clears throat> ale nie chciałam wiercić w ścianie i pomyślałam, chociaż kurczę, no nie wiem, jak on będzie się trzymał. Zobaczymy, bo on ma tą taśmę i albo chciałam, nie chciałam wiercić dziur w ścianie, więc na pewno go na ścianę tu nie powieszę. Myślałam, że on się tutaj zmieści, ale niestety się nie zmieści, bo jest szerszy. Więc chyba go tutaj przykleję na drzwi. Po prostu najpierw je odtłuszczę i albo przykleję to na tą taśmę. Zaraz zobaczymy, bo tu niby instrukcja obsługi, sposób wieszania jest na opakowaniu w środku. Zaraz. A, i z powrotem jeszcze jak szłam, to zaszłam do Biedronki, jejku, do apteki i kupiłam sobie Herbitusin. To są tabletki właśnie na kaszel i gardło, łagodzenie objawów suchego kaszlu, <coughs> chrypki i bólu gardła. Także smak porzeczkowy. No, także sobie jeszcze to dodatkowo wzięłam, bo rzeczywiście mam tak sucho strasznie w tym gardle. I mam suchy kaszel, więc biorę kolejną. No, także co tam? Także chowam te zakupy i biorę się za sprzątanie. Nie sprzątanie, gotowanie. No.
No i słuchajcie, ściereczka już jest obrabiana. O. No, a ja tutaj już zaczęłam sobie smażyć mięsko mielone. Wyciągnęłam tutaj troszeczkę tego, tylko zamrożone to jest. Antoś! Te warzywka chińskie. O. I się będzie to troszeczkę smażyło. No. Dobra, dostaliśmy, jejku, dostaliśmy informację, że zawsze się jeszcze mylę z tym światłem, że Iga już jest w Bożym Polu, w takiej miejscowości właśnie przed Łęczycami, więc się zbieram. Także zbieramy się, Antoś, idziemy po naszą podróżniczkę. Ojejku. Opa. Chodź. Opa. Czekaj. Czy ten mały łobuz zaśnie w końcu? Dzisiaj jeszcze nie spał. My już odebraliśmy Igę. Akurat jak tyle co zaszłam, to zaraz przyjechał autobus. I powiedz, Iga, jak twoje wrażenia po krainie elfów?
Fajnie.
Fajnie? A co było, powiedz, ciekawego tam?
Nic.
No weź. <laughs> Nie było elfów?
Były.
Były? I coś się bawiliście z tymi elfami? W co?
Nic.
No to w coś się bawiłyście, czy nie? A powiedz mi, był Mikołaj?
Aha.
Taki prawdziwy Mikołaj był?
Mhm.
A jaki?
No bo tam był sklep, nie?
No.
A Mikołaj powinien być z domem, ale tam był dom.
I powinien być śnieg, a tam nie było śniegu.
Nie było śniegu?
No i to nie jest prawdziwy.
Aha, a renifery były?
No, takie zabawkowe się tak jeździ.
Aha, a tam jakaś taka była sala zabaw, że mogliście się bawić, czy co?
Był tylko dmuchanca, ale nie sali zabaw.
Mhm, i się z tymi elfami bawiliście?
Aha.
No to fajna wycieczka, co?
Mhm.
No to super. <coughs> Pewnie głodna jesteś, co?
Nie.
Bo tylko na bułce dzisiaj. Nie jesteś głodna? Mama pyszny obiad zrobiła.
A co jest?
Ryż w sosie słodko-kwaśnym. Zjesz? Kairos, Kairos, Kairos.
Mama, mogę Puci przytulić?
No. I zobaczcie, jaki Antoś jest wytrwały. On dalej nie śpi. On dalej nie śpi. Ale nie, coś muszę zrobić.
Bo Puci jest wytrwały.
Coś muszę zrobić, żeby go ululać i położyć w łóżeczku. Niech on pośpi trochę, bo to tak nie można nie spać. Dobra, idziemy.
No.
Zaczynamy wieszać ten wieszak. Mam odtłuszczacz, oczywiście poziomicę. Metrówkę mamy, bo musimy wyznaczyć środek. Antoś, wchodzisz czy wychodzisz? Wchodzisz czy wychodzisz? No dawaj, szybko.
Chodź, szybko. Szybko chodź, bo zamykamy.
Wchodzisz czy wychodzisz? Wchodzisz?
Chodź do nas.
Dawaj.
No chodź.
Ale masz katar. Dawaj to.
Chodź tu.
Dobra. I... Aha. Ten wieszak ma 30 centymetrów. 30 centymetrów. Czyli będzie 10, 15.
40.
Tu będzie środek. 10, 16. To on będzie prawie przylegał do tej czarnej listwy. I teraz zastanawiam się, czy zrobić go w ten sposób, że on będzie na środku drzwi, czy na środku tej białej strony.
Na środku tej białej.
Nie, chyba drzwi.
Nie, brzydko tak.
No co ty?
No to wy będziecie patrzeć na to codziennie wie.
No ale jak tak będzie brzydko? To jest na środku drzwi ma być. I teraz jeżeli...
Drzwi są brzydkie.
Co? Tu będzie 26.
Antek się idzie myć.
I tu będzie 26. Dobra, czyli tutaj przy tej samej listewce mam to przyczepić. A ciekawe, czy jak ja to położę tak, to on się mi tutaj na tej poziomicy będzie trzymał. Okej.
Kołki są krzywo.
<coughs> No właśnie, chcę to sprawdzić, jak dam na kołkach prosto. Ojejku. Dam na kołkach prosto.
Mama, tata to będzie później oglądał.
Tata będzie oglądał i mało tego, tata jeszcze z poziomicą przyjdzie. Dobra, tak prawie jest. Czyli muszę to ustawiać pod górę. Teraz to odtłuścimy. Dzisiaj żeśmy pospali z Antosiem.
Ja też.
Kurczę. Chyba z 3 godziny spaliśmy.
Ale że rano, czy?
Nie, teraz, w dzień. Po obiedzie tak Kajros szczekał, że go obudził, ale mówię, jeszcze on na pewno niewyspany, że jeszcze niech on pośpi.
No.
I wzięłam go do salonu na rogówkę i jak poszliśmy spać, to o 17 wstaliśmy. <laughs> Ja jeszcze taka roztrzepana.
To ja też spałem. Ja też spałem.
No ty zamiast się uczyć, to śpisz, no. Ładnie.
No ja nie wiem, czemu mi się tak przysnęło.
Dobra. Odtłuszczone. To nie jest takie proste. Robić to z poziomicą. Taka wysokość chyba okej, co?
Aha.
O!
Weź mama teraz połóż.
Jest gitara, nie?
O.
No. I proszę bardzo, wieszak zamontowany. Marcin się śmiał, że tylko będę mogła swój szlafrok powiesić, bo to będzie 3 kilo. <laughs> On jest do 3 kilo tylko, ale zobaczymy. Chodź, Antosi, chodź, chodź mały. Chodź szybko.
Co robisz?
O, Antek.
Ej!
Brawo! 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 Zrób brawo, Antoś. Brawo! On to chyba w hokeja będzie grał.
Nie.
Antoś, brawo!
On będzie wysoki, on będzie w siatkówkę grał. Nie? Ej! Ej!
No.
A daj buzi.
Nie wiem, czy się czekolada pewnie zbierze, wiesz?
Wszystko mnie psujesz.
Daj buzi. Przyszła.
Mua.
Mikasia, chciałabyś iść do cioci?
Ja chcę.
A tam jest ciemno.
Po co?
Zanieś tylko doniczkę do storczyka.
Niech Iga idzie.
Chcesz iść? Że latarkę weźmiesz i pójdziesz sama? Na pewno?
No, a jak ciocia
Nie, tylko zaniesiesz i przyjdziesz, weźmiesz tą latarkę.
Chodzisz i wychodzisz.
Dobra, a jedna rzecz zrobiona. Muszę sobie tutaj zapalić światło, bo jest jakoś ciemno. I słuchajcie, jak się zdrzemnęłam, to uwierzcie mi, jest naprawdę lepiej. I nawet trochę z gardełkiem już jest lepiej. A ja sobie wyciągnęłam Sidolux i będę myła meble. Tak jak odkurzam i wiecie, to światełko z tego odkurzacza idzie, to mam kurczę takie, gołym okiem tego nie widać, ale mam bardzo pozaciekane te meble, najbardziej tutaj, gdzie jest kosz, zmywarka i tutaj właśnie ta szafka. Ona wtedy, wiecie, jak stoję przy zlewie, mam gdzieś jakieś mokre ręce, gdzieś coś sięgam do zmywarki, to to wszystko idzie na szafki, no i zostaje taki ślad po tym. Tego tak ogólnie nie widać, ale właśnie pod tym światłem zawsze w tym odkurzaczu ja to widzę. No, także biorę się za mycie, a Was zapraszam na kolejnego vloga. Mam nadzieję, że niebawem. Oglądajcie, subskrybujcie, komentujcie. I pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Także do następnego.